Hej to kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, którego na moim kanale jeszcze nie było, a jest to odcinek wyzwania od widzów. Jestem bardzo ciekawa, jak uda mi się zrobić wyzwania. Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama, ponieważ właśnie tam zadawaliście mi te wyzwania. Sporo wyzwań, ale niestety nie mogłam wszystkich, ponieważ ten film wytrwał chyba 2 godziny. Niestety po prostu było ich tyle, tych propozycji, że po prostu nie wiedziałam, na co się zdecydować, także wybrałam kilka, chyba ponad 10, chyba tak 17. Zobaczymy i już się nie mogę doczekać, także zaczynamy. I jeszcze przy okazji, bo nie wiem, czy będzie jeszcze okazja tutaj na YouTubie, życzyć Wam wesołych świąt, dużo radości, szczęścia, aby te święta były spędzone w gronie rodziny i jeszcze mokrego dyngusa, także wesołych świąt. Pamiętajcie też o tym, aby ten film wziąć z dystansem, ponieważ te wyzwania są w celach humorystycznych. No, także taki wstęp. Najbardziej popularne wyzwanie to rozbij sobie jajko na głowie. Może zrobię to na końcu odcinka, ponieważ nie chcę, abym przez cały filmik miała jajko na głowie. Może oszczędźmy sobie tych widoków. Zrobię to na koniec. Zacznę może od najłatwiejszego. Zrób sobie ładnego koka w 7 sekund. Także nastawiam sobie tutaj minutnik na 7 sekund. I czekajcie, muszę najpierw sobie złapać włosy. Dobra, 3, 4. Jezu, jak ja to zrobię? Jezu, nie widzicie mnie, ale dobra, moje okulary spadają. Ładny kok. Nie wierzę! No zobaczcie. Tak mało brakowało, a już. Dobra, jeszcze raz, jedna runda. Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie, ale dobra. 3, 4, włączam. 7 sekund chyba mi nie wyszło. Może w 10 by mi wyszło, bo jeszcze 3 sekundy i może by ładnie wyszło, ale w 7 sekund jest dosyć trudno, także niestety nie wiem, czy to jest zaliczone, ale próbowałam i może nie wyszedł taki ładny, ale wyszedł. Kolejne wyzwanie to zjeść kawałek czosnku. Tutaj nikt nie napisał, ile tego czosnku, czy cały ząbek, więc wzięłam tak, no nie wiem, 1/4, nie wiem, ale dobra, może więcej nie będę brała, ponieważ nie wiem, jak to może się skończyć, ponieważ czosnek lubię w potrawach, ale samego to tak średnio. O matko, jak ja to zjem? Dobra, mam tutaj wodę do popicia, ale zacznę może nie od popijania. Także mam tutaj ten czosnek.
Połknęłam z pomocą wody, bo bez pomocy wody bym tego nie zrobiła za Chiny. Ale o ja, nie było aż takie straszne, ale w pewnym momencie myślałam, że po prostu to wypluję na tą podłogę tutaj i będę kończyć. Ojeju, mogłam to zrobić też na końcu, bo teraz będzie ciągle mi pachnieć czosnkiem. Zaliczone według mnie, napiszcie w komentarzach. Kolejne wyzwanie, powiedz po niemiecku, kocham swoich widzów najbardziej na całym wszechświecie, bo są najlepsi i najcudowniejsi. Może trochę skrócę to, ja nie umiem mówić po niemiecku, więc posłużę się tłumaczem. Tłumacz i zaraz zrobimy niemiecki. I może trochę skrócę to, żeby jakby krótsze było zdanie, żebym w ogóle coś powiedziała. I napiszę, kocham swoich widzów najbardziej na świecie. Dobra, zrobiłam i teraz zobaczymy.
Ich liebe mein Publikum am meisten auf der Welt.
Nie no, spoko, przecież wszystko powiem. Poczekajcie.
Ich liebe mein Publikum am meisten auf der Welt.
Ich lies? <laughs> Nie, nie powiem tego.
Ich liebe mein Publikum am
Ich lies my publikum.
Ich liebe mein Publikum am meisten auf der Welt.
Ich lies my publikum I... No i ja nie mogę tego.
Ich liebe mein Publikum am meisten auf der Welt.
Ich lies my publikum I'm... Jeju! Kto umie mówić po niemiecku, to naprawdę wow. <laughs> Nie, ten odcinek to będzie po prostu perfekt, naprawdę. Ich liebe my Publikum I much of the bed. Dobra, niech będzie, zaliczone. Ja i niemiecki to chyba nie jest dobre połączenie. Zrób challenge z chrupkami kukurydzianymi i wkładaj je jak Chubby Bunny i mów chrupki challenge. No świetnie, co ja robię ze sobą? Jeden chrupek challenge, dwa chrupki challenge, trzy chrupki challenge, cztery chrupki challenge, pięć chrupki challenge. Miałam 7 chrupków w buzi, jeżeli wy też tak robiliście, no to napiszcie, ile wam się udało, albo zróbcie i też napiszcie. Z Chubby Bunny to lepiej po prostu jest, ponieważ te pianki się tak ugniatają, a to jest takie twarde i straszne i nie polecam. Ale wyzwanie zaliczone, lecimy do kolejnego. Pijąc wodę lub coś innego mów. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Dobra, mam tutaj wodę.
Ściągnęłam etykietkę, żeby nie było lokowania produktu. I teraz będę to mówić. Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. Dobra. Druga runda. Król Karol kupił królowej. Dobra, jeszcze raz. Już nie mogę się powstrzymać od śmiechu. Król Karol kupił Król Karol kupił królowej Karolinie korale koloru koralowego. <coughs> Jeju, naprawdę to się wydaje takie proste, a jak się ma już tą wodę w buzi, to jest takie trudne. Król Karol kupił korale koloru koralowego. Zaliczone dwa razy, raz tak, a raz tak mówiłam. Było tak trudniej, do góry jest łatwiej, ale wow, zaliczone wyzwanie. Naprawdę to jest mega trudne mówić z wodą w buzi, a kolejne wyzwanie to jest prank na Martynkę, czyli na moją przyjaciółkę, i zadzwonię do niej. I teraz zadzwonię do niej i powiem jej, że mój komputer się zepsuł i czy mogłabym pożyczyć jej komputer, ponieważ muszę zmontować szybko film. Także zobaczymy, co powie na to. Halo? Hejo, poczekaj, bo cię słabo słyszę. O, hejo.
No, co tam?
Co tam u ciebie?
No nic.
Bo mam smutną znaczy mam smutną wiadomość i też trochę słabą.
Poczekaj, jeszcze raz powiedz.
Mam dla ciebie smutną, znaczy może dla mnie jest smutna wiadomość i trochę zła.
Aha.
Powiedzieć ci?
Okej. No, mów.
Bo chodzi o to, że jakieś 10 minut temu zalałam mój komputer wodą i właśnie przestał działać.
Jezus, naprawdę.
No właśnie, i mam do ciebie takie pytanie.
No.
Co ty na to? Znaczy jakby, jak myślisz, co mogę zrobić, żeby on się od tego, żeby działał?
Boże, a wytarłaś go już?
No wiem, ale ja tak strasznie zalałam, że jakby wylałam z kubka.
A myślę, że jest może jakaś szansa.
Martynka, ale ja cię wkręcam.
Aha, no, no spoko.
Na odcinku, więc możesz pozdrowić wszystkich.
No, to pozdrawiam wszystkich.
Nie no, fajnie, widzicie? Udało się.
No, dobra, nie dzwoń do mnie następnym razem.
No także Martynka się wkręciła, widzicie? Nie, już nie dokończyłam jakby dalej mówić o tym, żeby pożyczyła mi swój, ponieważ chciałam jej powiedzieć, bo się tak zestresowałam, że myślałam, że naprawdę zaraz coś powie i mi zaraz ten komputer pożyczy. Więc widzicie, jestem dobrą pranksterką i udało mi się sprankować Martynkę. I teraz drugi prank, tym razem na moją siostrę Julkę. Ona jest w domu, ogląda serial i często robimy tak, że po prostu do siebie dzwonimy, więc to nie będzie nic dziwnego. Ale powiem jej, że obok naszego domu stoją nasze widzki, nasze jakieś dziewczynki i ja obstawiam, że to są nasze widzki i że one coś tam krzyczą i chcą wejść.
Halo?
Jula, jakieś dziewczynki mają nasz adres i stoją pod naszym domem. Znaczy, że jakieś widzki nasze chyba.
No jak to?
No zobacz.
No Jezu, nie, no to przecież żartujesz. Na pewno nie.
No tak.
Przecież jakby stały, to byś już przyleciała do mnie. Nie ma nikogo, weź co ty odwalasz.
<laughs> Jula, prankuje cię na odcinku.
Aha, no to spoko.
Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam serdecznie.
No, Julka nigdy się nie da nabrać. Chociaż kiedyś pamiętam, jak zadzwoniłam z numeru Martynki i Martynka zmieniła głos, to Jula się nabrała.
Oj tam, oj.
<laughs> Ale nie umie się nabrać na moje pranki.
No zresztą.
Wszyscy oprócz Julki.
Mhm.
No, także pozdrawiam i papa.
No pozdrawiam też, papa.
Oglądaj sobie serial.
Oglądam.
Pa, pa!
Pa, pa.
Jak widzicie, prank na Martynkę się udał. Jeżeli chodzi o Julkę, no to nie za bardzo, ponieważ Julka od zawsze wyczuwa, że ją prankuję, także ja z Julką nie mogę tak zrobić, że ją prankuję. Kolejne wyzwanie, zaśpiewaj miłość w Zakopanem, żeby było zabawniej. Będę śpiewać o Helu. Tutaj jest jedynka. Dobrze się mają, tylko trochę powietrze z nich zeszło, ale nadal mają trochę helu. I ja nienawidzę wciągać helu, ale będzie śmieszny głos, także zaczynam. Jak to? Dobra.
Miłość, miłość w Zakopanem, tu, tu, ry. Rycerzem jestem ja, a ty królową nocy. Miłość, miłość w Zakopanem, tu, tu, ry. Polewamy się szampanem.
Miłość zajrzę w twoje oczy. Jedyne co umiem powiedzieć to miłość, miłość w Zakopanym. Miłość, miłość w Zakopanym. Polewamy się szampanem. Dobra, koniec tego. Nie umiem śpiewać, wolę tańczyć. Także chyba wyzwanie zaliczone. Ja zawsze jak wciągam hel, to się boję, że zostanie mi taki głos. Także mam takie dziwne jakieś chore rzeczy w głowie, ale dobra. Teraz założę taką opaskę. Jak to ja pięknie wyglądam w tej opasce, OMG. I teraz przy użyciu masła orzechowego i pasty do zębów zrobię sobie maseczkę. Pasta do zębów będzie na brwi, A masło orzechowe na twarz. Co wy na to? To jest takie masło orzechowe 100% naturalne, więc mam nadzieję, że nic mi się z moją cerą nie stanie. Wzięłam sobie włosy do tyłu, jedyne czego się boję to to, że mi poleci na moją sukienkę. A tego bym nie chciała. Może nie zrobię tego na całą twarz, bo ja uwielbiam to masło orzechowe i nie chcę, żeby wylądowało na mojej twarzy. Nie wiem, jak wyglądam, bo nie mam okularów, ale na pewno nie wyglądam dobrze. Do tego kolor tego masła też nie jest zachęcający, do tego tak dziwnie łaskocze. O, najgorsze uczucie. I teraz jeszcze brwi. Tutaj mam moje brwi. Na całej twarzy nie mam masła, ponieważ po prostu nie chciałam tego wszystkiego rozsmarowywać po całej twarzy, ale przynajmniej trochę jest na policzkach, na nosie, tutaj na czole, czyli jest git. Teraz idę to wszystko zmyć, jeszcze sobie zrobię zdjęcie, żeby było na pamiątkę, że miałam masło orzechowe na twarzy. Ja już przyszłam, ogarnęłam twarz, nie było to najłatwiejsze, ponieważ to masło nie chciało schodzić. Ale ojeju, moja skóra jest tak dziwnie podrażniona, ale nieważne. Masło orzechowe na twarz chyba nie jest dobre. I teraz wezmę cytrynę i łyżkę i będę jeść cytrynę. Nie lubię cytryny naprawdę jeść samej, bo tak mnie kwasi, że po prostu... Dobra, 3, 4. Prawie się popłakałam, to było takie kwaśne. Może nie aż tak, ale było kwaśne. Już nic nie przebije kwasku cytrynowego, chociaż cytryna też jest dosyć kwaśna, bo no ja od małego po prostu średnio lubiłam cytrynowe rzeczy, a w ogóle cytrynę. Chyba jedynym owocem, za którym nie przepadam, jest cytryna. I teraz czas na ostatnie, najgorsze wyzwanie, czyli rozbicie jajka na głowie. Tego się najbardziej boję. Zaraz sobie przygotuję ręcznik i będziemy rozbijać. Także to by były wszystkie wyzwania. Lajkujcie i napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków. I napiszcie pomysły na kolejne filmy. Ja już się z Wami żegnam. Buziaczki, do zobaczenia, pa pa!